Witam. Chciałem Wam pokazać produkt na korozję, taki neutralizator. Ogólnie wyczyściłem sobie autko tutaj i tutaj. Nałożyłem dwa razy ten Forge Coroplex i teraz według instrukcji trzeba odczekać dwadzieścia cztery godziny i dopiero można kłaść podkład epoksydowy i wosk. Tak to wygląda. Ten Coroplex już testowałem na innej części auta i te wszystkie drobinki w ciągu iluś godzin powinny zmienić się na czarne jak tutaj. Te wszystkie elementy zczarniłem, jak na tym wahaczu. Ten wahacz był bardzo mocno zjedzony, to znaczy plamki były, więc tutaj wszystko powinno mi zczarnieć. I bo tak mówiłem później, podkład epoksydowy, wosk, który by odbijał, ee, odbijał wodę i wszystkie inne jakieś tam sole, nie sole, co powinno jakoś pomóc. Efekt później dodam w następnym filmiku.